Witajcie w pierwszym odcinku nowej serii Ranking Wszechczasów, którą niedawno Wam zapowiadałem. Na początek ranking 10 najlepszych skoczków w historii Turnieju Czterech Skoczni. Kryteria oceniania, punktacja znajduje się w opisie filmu, więc zapraszam do zapoznania się. No i rozpoczynamy od miejsca 10, na którym znalazł się Austriak Ernst Vettori z dorobkiem 22,1 punktu. Austriak dwukrotnie w karierze zdobywał turniej czterech skoczni w roku 86 i 87, broniąc tytułu. Do tego aż trzykrotnie znajdował się tuż za podium na miejscu czwartym i to jest cały jego dorobek, jeżeli chodzi o tę najściślejszą czołówkę w turnieju. Przechodzimy na miejsce dziewiąte i tutaj mamy Niemca Svena Hannawalda, który zdobył zaledwie jeden punkt więcej, 23,1 to jest jego dorobek. No i Hannawald wygrywał turniej czterech skoczni jeden raz w roku 2002. Natomiast był to wyczyn historyczny, ponieważ jako pierwszy w historii wygrał wtedy wszystkie cztery konkursy turnieju. Do tego dwukrotnie zajmował miejsce drugie w roku 98 i w roku 2003, czyli rok po tym historycznym zwycięstwie. W top 6 znalazł się jeszcze dwukrotnie, na miejscu czwartym w roku 2000 i również na miejscu czwartym w roku 2001. Przechodzimy na miejsce ósme i tutaj mamy dobrze znanego Austriaka Gregora Schlierenzauera. Schlierenzauer wygrywał turniej czterech skoczni dwukrotnie, rok po roku w 2012 oraz w 2013. Zajął również drugie miejsce w swoim debiucie w tym turnieju w roku 2007, no i był sklasyfikowany także na miejscu trzecim w roku 2009. To jest jego dorobek medalowy na tym turnieju. W czołowej szóstce znalazł się jeszcze jeden raz w roku 2010, kiedy znalazł się tuż za podium na miejscu czwartym. Przechodzimy na miejsce siódme i witamy tutaj kolejnego Austriaka Andreasa Goldbergera z dorobkiem punktowym 28,3 punktu. Goldberger również dwukrotnie wygrywał turniej czterech skoczni w roku 93 i 95. W 97 był sklasyfikowany na miejscu drugim oraz na miejscu trzecim w roku 94. Poza tym kończył turniej czterech skoczni również na miejscu czwartym w roku 98 oraz na miejscu piątym w roku 2000. Przeskakujemy od razu na miejsce piąte, ponieważ na nim znalazło się dwóch zawodników z identycznym dorobkiem punktowym. Jako pierwszy Ryoyu Kobayashi, który zgromadził 29 punktów, a więc zaledwie 0,7 więcej od wymienionego przed chwilą Goldbergera. Ryoyu Kobayashi trzykrotnie wygrywał turniej czterech skoczni w 2019 roku, w 2022 oraz 2024 i jest to jego cały dorobek medalowy, jeśli chodzi o ten turniej. Nigdy nie był klasyfikowany na drugim czy na trzecim miejscu, natomiast po jednym razie był czwarty, piąty i szósty. Czwarte miejsce zajął w roku 2020, szóste rok później, a piąty był na ostatnim turnieju czterech skoczni w tym roku. Kolejny zawodnik z miejsca piątego to Kamil Stoch, który co ciekawe ma dorobek w turnieju czterech skoczni, jeśli chodzi o te miejsca w najściślejszej czołówce, identyczne jak Ryoyu Kobayashi. Trzykrotnie wygrywał turniej czterech skoczni w roku 2017, następnie w roku 2018, broniąc tytułu i jednocześnie jako drugi w historii wygrywając wszystkie turniejowe konkursy, drugi po Svenie Hannawaldzie. No i w 2021 roku to trzecie zwycięstwo. Zajmował również miejsce czwarte dawno temu, bo w roku 2013, miejsce piąte w roku 2023, więc tym razem stosunkowo niedawno, i miejsce szóste w roku 2019. Przechodzimy na miejsce czwarte i tutaj gościmy jednego z najwybitniejszych, czy też zdaniem wielu najwybitniejszego skoczka w historii, czyli Mattiego Nykänena. 31 punktów, a więc o 2 punkty więcej od wcześniej wymienionej dwójki zawodników. No i Nykänen ma na swoim koncie dwa zwycięstwa w turnieju czterech skoczni z dość dużym odstępem czasowym. Pierwsze w roku 83, a drugie w roku 88. Do tego dwukrotnie zajmował miejsce drugie w 85 i w 89 i raz znalazł się na miejscu trzecim w roku 84. Poza tym nie znajdował się w ścisłej czołówce turnieju czterech skoczni. Przechodzimy więc na podium naszego rankingu, a na miejscu trzecim, na najniższym stopniu tego podium, znalazło się miejsce dla Thomasa Morgensterna z dorobkiem 32,1 punktu, a więc zaledwie o 1 punkt i 1 dziesiątą więcej od Nykänena. No tutaj mieliśmy bardzo małe te różnice punktowe, aż do trzeciego miejsca. No i jeśli chodzi o Morgensterna, to wygrywał on turniej czterech skoczni tylko jeden raz, co może zaskakiwać, że jest przed takimi zawodnikami jak Stoch czy Kobayashi, którzy wygrywali ten turniej trzykrotnie. To zwycięstwo miało miejsce w roku 2011, natomiast warto zwrócić uwagę, aż trzykrotnie na miejscu drugim w roku 2008, 2012 i 2014, raz na miejscu trzecim w roku 2005, no i co ciekawe, aż dwukrotnie tuż za podium w roku 2004 i 2007 był sklasyfikowany na miejscu czwartym, a do tego jeszcze mamy miejsce szóste w roku 2010, więc to jest to, o czym mówiłem w filmie zapowiadającym tę serię, że te kryteria oceniania, że ta punktacja w tych rankingach będzie premiowała mocno zawodników solidnych, zawodników, którzy wielokrotnie znajdowali się w tej ścisłej czołówce poszczególnych imprez. No i tutaj Thomas Morgenstern zdecydowanie na tym skorzystał, choć jego przewaga punktowa nad wcześniej wymienionymi zawodnikami nie jest jakaś szczególnie duża. Przechodzimy teraz do czołowej dwójki, która zdobytymi punktami zdecydowanie odsadziła całą konkurencję. Można powiedzieć, że są to dwie zdecydowanie największe legendy turnieju czterech skoczni. Na miejscu drugim Jens Weissflog. Reprezentant Niemiec zdobył aż 59,2 Punktu. Wygrywał turniej czterech skoczni aż czterokrotnie i to w ogromnych odstępach czasowych. W roku 84, następnie obronił tytuł w roku 85, ale kolejne zwycięstwo to był już rok 91, a ostatnie czwarte na pożegnanie z karierą w ostatnim sezonie w roku 96, a więc aż 12 lat przerwy od pierwszego zwycięstwa w turnieju do ostatniego. Czterokrotnie zajmował również miejsce drugie, więc miał wiele okazji, żeby wygrać ten turniej więcej razy niż 4, mimo że to i tak już jest niesamowity dorobek. Drugie miejsca zajmował w 83, 88 i 9 oraz w roku 1994. Na najniższym stopniu podium turnieju również stał, choć miało to miejsce tylko raz w roku 1990. Poza tym w najściślejszej czołówce turnieju nie był klasyfikowany. No i przechodzimy do zwycięzcy naszego rankingu, zdecydowanie najbardziej utytułowanego skoczka w historii turnieju czterech skoczni, czyli do legendarnego Janne Ahonena. Pięciokrotny zwycięzca turnieju czterech skoczni. Po raz pierwszy w 99 i co ciekawe wygrał wtedy turniej bez triumfu w poszczególnym konkursie jakimkolwiek. W roku 2003 po raz drugi, następnie w 2005, w 2006, kiedy obronił tytuł i wygrał ten turniej ex aequo z Jakubem Jandą, jedyna taka sytuacja w historii. No i w roku 2008 po raz ostatni, po raz piąty sięgnął po turniej czterech skoczni i był to również sezon, gdy po raz pierwszy kończył karierę, więc piękne pożegnanie z karierą wtedy zanotował, natomiast jak dobrze wiemy, później wielokrotnie wracał. Trzykrotnie zajmował też drugie miejsce w tym turnieju w roku 2000, 2001 i 2010, czyli już po powrocie z pierwszej sportowej emerytury, do tego dwa razy na miejscu trzecim w roku 95 i w roku 98. W ścisłej czołówce turnieju znajdował się jeszcze dwukrotnie, w roku 2004 na miejscu piątym i w roku 96 na miejscu szóstym. A więc tak przedstawia się ranking 10 najlepszych skoczków w historii turnieju czterech skoczni. Dziękuję, że oglądaliście. Natomiast kolejny ranking, który pojawi się na kanale, to będzie zestawienie najlepszych skoczków w historii Mistrzostw Świata w lotach narciarskich. To zestawienie pojawi się już po Mistrzostwach Świata w lotach w Oberstdorfie, które odbędą się za niecały tydzień. W dzisiejszym filmie to już wszystko, a więc do usłyszenia w kolejnych odcinkach.